Witaj, podróżniku czasu i mitów. Dziś wyruszymy w fascynującą podróż w głąb zapomnianych tajemnic bogów i stworzeń mitologii słowiańskiej. Przygotuj się na odkrycie starożytnego świata, w którym duchy strzegły lasów, bogowie kształtowali losy ludzi, a tajemnicze stworzenia czaiły się w cieniu. Jeśli podobają Ci się tego typu treści i chcesz dowiedzieć się więcej o mitologiach z całego świata, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych epickich historii. A teraz przejdźmy do historii. Narodziny świata i wielka równowaga. Na początku, zanim liczył się czas i zanim powstał solidny ląd, na którym można było stanąć, wszystko było ogromnym, nieskończonym oceanem. Nie było nieba, gwiazd, słońca ani księżyca, tylko pustka i ciemność głębokich wód. Ale w tej wielkiej nicości było coś. Pręt, pierwotny Bóg, Stwórca. Był sam, otoczony ogromem nieskończoności i spoczywało w nim wszystko, co jeszcze istniało. Rod pozostawał pogrążony w ciemności przez niezliczone eony, aż poczuł, że nadszedł czas, aby zaprowadzić porządek w chaosie. O własnych siłach oddzielił się od pustki i z wielkim wysiłkiem zrodził kosmiczne jajo, nasienie wszechświata. Z tego świętego jaja wyłonił się pierwszy oddech stworzenia, światło. I światło podzieliło nieskończony ocean, podnosząc niebiosa w górę i obniżając wody, aby pewnego dnia mogła pojawić się ziemia. Ale bilans nie był jeszcze pełny. Wewnątrz pierwotnego jaja Rod stworzył także siły bliźniacze, które rządziłyby dualnością świata. Belobog, Bóg światła, dobroci i mądrości oraz Czarnobóg, władca cieni, zniszczenia i chaosu. Byli doskonałymi przeciwieństwami, nierozłącznymi i wiecznymi, gdyż jedno bez drugiego nie mogłoby istnieć. Tak rozpoczął się wieczny taniec równowagi, dobra i zła, dnia i nocy, życia i śmierci. Kiedy Rod poczuł, że jego praca została wykonana, nie chciał sam rządzić światem. Następnie z własnej istoty stworzył pierwszych bogów, władców kosmosu. Wśród nich były Swarog, niebiański kowal, który rozpalił ogień słońca i ukształtował niebiosa. Makosz, bogini przeznaczenia, który tkał nici śmiertelnego życia. I Weles, władca głębokich wód i ukrytych tajemnic. Każdemu z nich dano część stworzenia, aby prowadziła i chroniła. Gdy niebiosa zostały uformowane, a bogowie na swoich miejscach, Rod w końcu odpoczął, rozpuszczając się w samym stworzeniu. Ale równowaga nigdy nie byłaby idealna. Czarnobog, władca ciemności, zazdrościł Belobogowi światła i pragnął, aby świat pozostał w ciemności. W ten sposób rozpoczęła się odwieczna walka pomiędzy dwoma braćmi, pojedynek, który będzie powtarzany przez wieki, kształtując losy ludzkości. I tak narodził się świat. Nie z pokoju, ale z konfrontacji światła i ciemności, stworzenia i zniszczenia, porządku i chaosu. Ta święta równowaga będzie rządzić wszechświatem na zawsze, przypominając wszystkim, że jedno nie może istnieć bez drugiego.
Perun, pan niebios i wojna z Welesem. W sercu rozległego słowiańskiego nieba, gdzie wiatry tańczą wśród chmur i grzmoty ryczą jak nieokiełznane bestie, króluje w Peru najpotężniejszy z bogów. Jest panem niebios i grzmotów, strażnikiem porządku i sprawiedliwości. Ze swego wzniosłego tronu obserwuje świat ludzi i bogów, gotowy ukarać tych, którzy kwestionują harmonię wszechświata. Ze swoją brodą złotą jak promienie słońca i lśniącym toporem, który po rzuceniu zawsze wraca do dłoni, Perun jest najwyższym wojownikiem budzącym strach i szacunek. Ale pod ziemią, w ciemnych, błotnistych głębinach podziemnego świata, żył jego odwieczny wróg, Weles, Bóg wąż. Weles był zdradliwą, przebiegłą i zazdrosną istotą, która rządziła podziemnym światem, rzekami i stadami. W przeciwieństwie do Peruna, który cenił porządek, Weles był mistrzem chaosu. Tam, gdzie Perun zachował sprawiedliwość, Weles siał zamieszanie. Nie stawił czoła przeciwnikom w bezpośredniej walce. Wolał oszukiwać, ukrywać się i atakować z ukrycia. Rywalizacja między dwoma bogami była tak stara jak sam świat. Perun, który królował w niebiosach, i Weles, który pełzał po ziemi i wodach, byli naturalnymi przeciwieństwami. Ale pewnego dnia Weles przekroczył wszelkie granice, zakradł się do niebiańskiego królestwa i ukradł coś, czego Perun nigdy by nie wybaczył, swoją świętą trzodę. Niektóre legendy mówią, że Weles porwał nie tylko boskie stada, ale także dzieci Peruna, a nawet jego żonę, pozbawiając ją wolności i wciągając w swoje mroczne królestwo. Chciał sprowokować boga piorunów, rzucić mu otwarte wyzwanie, zmusić go do zstąpienia na jego terytorium, gdyż w podziemiach Weles był silniejszy. Kiedy Perun zdał sobie sprawę z kradzieży, jego wściekły krzyk wstrząsnął górami. Niebo wypełniło się grzmotami, a błyskawice rozświetliły ziemię, jakby cały świat stał w ogniu. Rozpoczęło się wielkie polowanie. Perun rzucił swoje pioruny w Welesa, ale wężowy bóg był przebiegły. Ukrywał się w głębinach rzek, wśród korzeni drzew, w najciemniejszych jaskiniach, a nawet wśród ludzi, przebierając się za zwykłego śmiertelnika. Ale nieważne dokąd uciekł, Perun zawsze go odnalazł. Za każdym razem, gdy Weles zmieniał postać lub próbował uciec, Perun uderzał swoją wściekłością w ziemię. Błyskawice spadające z nieba były jego bronią, a burze jego gniewem. Z każdą bitwą wyły wiatry, drzewa się kłaniały, a rzeki wylewały, jakby sama natura drżała przed konfrontacją dwóch bogów. Wreszcie Weles pozostał bez schronienia. Potężnym ciosem Perun uderzył go bezpośrednio, zmuszając go do wycofania się do swojej domeny w podziemiach. Ciało węża zostało rozcięte, a jego krew płynęła jak rzeki ziemi. Ale Weles był bogiem. Nie można go było całkowicie zniszczyć. Podobnie jak pory roku zawsze wracał, próbując ponownie zakwestionować równowagę świata. Zwycięstwo Peruna było nie tylko triumfem osobistym, ale kosmiczne wydarzenie.
Ilekroć na niebie rozbrzmiewał grzmot, Słowianie wierzyli, że Perun ponownie goni Welesa, powstrzymując go przed szerzeniem chaosu na świecie. Każda burza była przypomnieniem tej odwiecznej walki. Walki pomiędzy porządkiem a chaosem, pomiędzy niebem a ziemią, pomiędzy grzmotem a wężem. I tak ludzie nauczyli się bać i szanować Peruna, składając mu hołd, wznosząc ołtarze i prosząc o jego ochronę przed siłami zła. Dopóki Perun będzie w niebiosach, świat będzie bezpieczny przed panowaniem ciemności. Morana i cykl życia i śmierci w zimnych i tajemniczych krainach świata słowiańskiego, gdzie zimy były długie i bezlitosne, starożytni obawiali się przede wszystkim jednego imienia – Morana. Nie była tylko boginią, była uosobieniem zimy, śmierci i ciemności. Jego dotyk był zimny jak lód, jego obecność sprawiała, że liście więdły, a rzeki zamarzały. Kiedy Morana chodził po ziemi, życie ustało. Ale jego historia nie kończyła się tylko, bo w sercu ciemności zawsze kryje się obietnica odrodzenia. Los Morany mówili, że Morana narodziła się z nici przeznaczenia utkanych przez wielką boginię Makosz, pani życia i zbiorów. Ale podczas gdy Makosz reprezentował płodność i wzrost, Morana przynosiła odpoczynek i ciszę śmierci. To ona przecięła nici życia śmiertelników, gdy nadeszła pora, zabierając dusze do podziemi, gdzie miały odpocząć, aż cykl zacznie się od nowa. Jednak Morana nie rządził sam. Jego los splatał się z losem jego brata i był jego wiecznym przeciwieństwem, Jarilo, bóg wiosny, płodności i odrodzenia. Byli dwiema stronami tego samego cyklu, skazanymi na odnalezienie się i utratę siebie na zawsze. Miłość i tragedia mówi się, że w odległych czasach Morana i Jarilo byli kochankami, choć byli przeciwieństwami. Poznali się wiosną, kiedy lody zaczęły topnieć, a na polach pojawiły się pierwsze kwiaty. Jarilo swoją żywą i ciepłą obecnością wnosił świeżość do życia, podczas gdy Morana, bardziej powściągliwa i tajemnicza, patrzyła na niego z melancholią kogoś, kto wiedział, że ich miłość jest skazana na koniec, bo skoro wiosna nadeszła, to i ona musi odejść. Gdy lato odchodzi w niepamięć, a liście zaczynają złocić się, Morana zdaje sobie sprawę, że jej czas znów się zbliża. Jarilo, który wcześniej dominował w krainie swoją obfitością, zaczyna tracić siły. Z każdym dniem więdnie jak zboże wysychające przed zimą. Kiedy nadchodzi przesilenie zimowe, Morana staje w obliczu swojego nieuniknionego losu. Zabij Jarilo, aby cykl życia mógł być kontynuowany. Zimnym pocałunkiem zabiera go do podziemi, gdzie spoczywa aż do kolejnych narodzin. Ale jej zwycięstwo jest gorzkie, ponieważ bez Jarilo Morana staje się jedyną władczynią na świecie. Jej rządy lodu pokrywają ziemię, drzewa pozostają nagie, rzeki zamarzają, a ludzie wycofują się do swoich domów w obawie przed zimnem i śmiercią, jakie ze sobą niesie.
Koniec i początek Słowianie wiedzieli, że zima Morany jest konieczna, ale to nie powstrzymywało ich od pragnienia jej końca. Pod koniec zimy urządzano wielkie festyny na jej cześć, a raczej pożegnanie z nią. W wielu wioskach chłopi tworzyli lalki ze słomy przedstawiające boginię i palili je lub wrzucali do rzeki, co symbolizowało jej odejście i powrót Jarilo. A potem pierwszego dnia wiosny, kiedy lody zaczynają topnieć i ptaki znów śpiewają, Morany już nie ma. Ale nie na zawsze. Ona po prostu czeka, w cieniu czasu, wiedząc, że cykl zacznie się od nowa. Bo nie ma życia bez śmierci, nie ma wiosny bez zimy. A Morana zawsze powróci jako obietnica i przekleństwo, przypominając wszystkim, że czas nigdy się nie kończy i że wszystko, co się pewnego dnia narodzi, musi umrzeć, aby narodzić się na nowo. Domowoi i duchy domu w starożytnych słowiańskich wioskach, gdzie wiatr szeptał tajemnice wśród drzew, a cienie poruszały się w mroku nocy, obok ludzi żyły duchy. Nazywano ich domowi, niewidzialni strażnicy domów. Dla wielu te małe istoty były błogosławieństwem, cichymi obrońcami, którzy dbali o dobro domu i jego mieszkańców. Ale dla tych, którzy ich nie szanowali, domowoi potrafili być złośliwi, a nawet okrutni. Niewidzialny strażnik mówiono, że domowoi mieszkali ukryci za piecem lub pod deskami podłogowymi, ukazując się tylko tym, którzy byli naprawdę blisko nich. Byli mali, owłosieni i wyglądali jak miniaturowi starcy, z długimi, kudłatymi brodami i uważnymi oczami, które wszystko obserwowały. Niektórzy mieli życzliwe, przyjazne twarze, podczas gdy inni, szczególnie ci z zaniedbanych domów, mogli mieć przerażające ciemne rysy. Chronili rodziny przed złymi duchami, utrzymywali spokój w domu, a nawet pomagali w pracach domowych. Ale był jeden warunek. Dom wymagał szacunku i opieki. Jeśli mieszkańcy byli leniwi, kłótliwi lub nieporządni, domowoj okazywał swoje niezadowolenie. Zaczęło się od drobnych znaków. Przedmioty zniknęły, drzwi skrzypiały w nocy, tajemnicze kroki odbijały się echem po pustym domu. Jeżeli zaburzenie trwało nadal, duch mógł powodować wypadki, przewracać naczynia, a nawet ciągnąć mieszkańców za włosy podczas snu. Rytuały szacunku, aby uszczęśliwić domowoi, rodziny wykonywały proste, ale bardzo ważne rytuały. Powszechnym zwyczajem było zostawianie przy piecu kawałka chleba lub miski z mlekiem jako ofiarę dla małego opiekuna. Część osób przed pójściem spać szeptała miłe słowa, dziękując duchowi za jego ochronę. Kiedy rodzina przeprowadziła się do nowego domu, domowoj powinien zostać zaproszony do współpracy. W przeciwnym razie losy rodziny mogą zmienić się na gorsze. Bardziej przesądni wierzyli, że jeśli domowoj pojawi się we śnie z ponurą lub wściekłą twarzą, jest to ostrzeżenie przed zbliżającą się zagładą.
W chwilach zagrożenia domowoi czasami pociągali właścicieli domu za nogi, gdy ci spali, budząc ich, zanim wydarzy się coś złego. Ciemna strona domowoi. Ale nie wszyscy domowoi byli mili. Jeśli dom został opuszczony lub zajęty przez niegodnych ludzi, duch mógł przemienić się w coś złego. W takich sytuacjach przestał być obrońcą i stał się udręką. Stare historie opowiadają o domowoi, który oszalał, przemieniając się w przerażające cienie, które szeptały w nocy. Bez wyjaśnienia tłukły naczynia i wywoływały niewytłumaczalne dreszcze wśród mieszkańców. Niektóre legendy głosiły, że jeśli domowoj zostanie znieważony lub wyrzucony siłą, może na zawsze przekląć dom, przynosząc pecha każdemu, kto spróbuje w nim zamieszkać. Duch tradycji. Mimo nieprzewidywalnego temperamentu domowoi stanowili istotną część kultury słowiańskiej. Symbolizowały ducha domu, związek między przodkami a żyjącymi oraz znaczenie szanowania domu jako świętej przestrzeni. Chłopi wierzyli, że dom bez domowoja to dom bez duszy, pusty, bezbronny i skazany na smutek. Dlatego do dziś w niektórych zakątkach słowiańskiego świata ludzie zostawiają na noc w kuchni mały kawałek chleba, szepcząc cicho: to jest dla ciebie, stróżu domu, chroń nas tej nocy, bo nigdy nie wiadomo, kiedy domowoj może oglądać. Kościej nieśmiertelny i klątwa ukrytego serca. W krainach zapomnianych przez czas, gdzie gęste lasy szeptały tajemnice na wietrze, a rzeki wiły się jak żyły samego świata, istniało imię, które niewielu odważyło się wymówić. Kościej nieśmiertelny. Nie był Bogiem, ale nie był też zwykłym śmiertelnikiem. Kościej był stworzeniem budzącym strach, czarownikiem przeklętym przez własną ambicję. Mówili, że jego ciało było szkieletowe, skóra cienka jak pergamin, a oczy głębokie jak otchłań nocy. Ale jego największą bronią nie był jego przerażający wygląd, ale sekret twojej nieśmiertelności. Klątwa wieczności Kościeja nie można było zabić w zwykły sposób. Podczas gdy królowie obawiali się ostrza wroga, a chłopi uginali się pod ciężarem czasu, Kościej pozostał niezmieniony, nietknięty starością i chorobą. Ale ten dar nie został mu dany bez ceny. Aby uniknąć śmierci, Kościej ukrył swoje serce, źródło twojego życia, poza twoim ciałem. Ale nie trzymał go w sejfie ani pod ziemią. Nie. Jego serce było chronione serią zaklęć, których złamanie było prawie niemożliwe. Legenda głosi, że wyjął serce i umieścił je w igle cienkiej jak kosmyk włosów. Więc ukrył tę igłę w jajku. Jajko umieszczono w kaczce, kaczkę w zającu, zająca w żelaznej skrzyni, a skrzynię zakopano głęboko na odległej wyspie, otoczonej szalejącymi morzami i zaczarowanymi lasami. Każdy, kto chciał zabić Kościeja, musiał najpierw znaleźć to serce. Zadanie, które wydawało się niemożliwe. Ale nieśmiertelny nie był tylko istotą, która uciekła przed śmiercią. On też był porywacz narzeczonej. Kościchej był zafascynowany pięknymi i potężnymi kobietami i użył swojej magii, aby je porwać i trzymać w niewoli w swoim ciemnym zamku.
Porwało go wiele księżniczek, wojowników, a nawet żon bohaterów, znikając bez śladu. Wyzwanie bohatera. Ale żaden złoczyńca nie jest bezpieczny na zawsze. Pewnego dnia młody książę, poruszony miłością i odwagą, postanowił stawić czoła Kościejowi, aby uratować ukochaną. Miał na imię Iwan Carewicz, bohater starożytności. Uzbrojony jedynie w przebiegłość i ostry miecz, wyruszył na poszukiwanie ukrytego serca czarnoksiężnika. Podróż była uciążliwa. Iwan musiał przemierzać zaczarowane lasy, stawić czoła dzikim bestiom i przechytrzyć zdradzieckie duchy. Ale szczęście było po jego stronie. Po drodze spotkał mądrą staruszkę, która znała tajemnicę nieśmiertelności Kościeja. Z jej pomocą odkrył miejsce pobytu skrzyni i wyruszył na wyspę, na której ukryte było serce. Po przybyciu na miejsce Iwan stanął przed szeregiem śmiertelnych wyzwań, ale z pomocą magicznego orła, który schwytał kaczkę, i przebiegłego lisa, który gonił zająca, w końcu trzymał jajko w rękach. Kościej z całą swoją mocą wyczuł zbliżające się niebezpieczeństwo i poleciał w stronę Iwana, wściekły i gotowy zniszczyć młodego bohatera. Ale Iwan nie wahał się. Rozbił jajko i złamał igłę na pół. W tym samym momencie Kościej krzyknął z bólu, czując, jak jego moc znika. Jego ciało, które kiedyś wydawało się wieczne, zaczęło się starzeć w ciągu kilku sekund. Jego skóra zamieniła się w pył, kości się rozpadły, a nieśmiertelny został ostatecznie pokonany. Dziedzictwo Kościeja, śmierć Kościeja świętowano jako wielkie zwycięstwo, ale jego legenda nigdy nie umarła. Do dziś mówi się, że jego duch wciąż przemierza najciemniejsze zakątki świata, czekając, aż nowy głupiec spróbuje poznać tajemnicę nieśmiertelności. Z tej historii płynie lekcja. Nie możesz wiecznie uciekać przed śmiercią. Kościej próbował uciec przed swoim losem, ale ostatecznie udało mu się jedynie przedłużyć własną ruinę. I tak, ilekroć w nocy rozbrzmiewa grzmot lub wieje lodowaty wiatr bez ostrzeżenia, niektórzy szepczą jego imię, pamiętając, że nawet najpotężniejszy nie jest w stanie przeciwstawić się naturze samego czasu. Historie, które obejmują czas, nigdy nie umierają. Żyją w szeptach wiatru, szeleście drzew i tajemniczym blasku księżyca nad ciemnymi wodami. Podobnie jak mity słowiańskie, nie tylko zapomniane legendy, ale echa przeszłości, które wciąż rozbrzmiewają w duszach tych, którzy ich słuchają. Z potężnych bogów jak w Peru, władca niebios i Weles, przebiegły władca podziemi, nawet duchy codziennego użytku, takie jak domowi, strażnicy domów i cieniste postacie Kościej nieśmiertelny. Każda mitologiczna istota niesie ze sobą przesłanie, naukę, która wykracza poza czas. Te historie nie zostały opowiedziane tylko dla zabawy. Pomogli ludziom zrozumieć tajemnice życia, cykle natury, a nawet wyzwania przeznaczenia. Morana i Charilo symbolizowały wieczny cykl życia i śmierci, a przebiegłość konieczna do pokonania Kościeja pokazała, że prawdziwa moc nie zawsze leży w sile, ale raczej w wiedzy i odwadze. Nawet w czasach nowożytnych, gdzie mity są postrzegane jako fantazje z przeszłości, lekcje płynące z nich są nadal żywe.
Ponieważ w głębi duszy starożytni Słowianie wiedzieli coś istotnego. Życie to cykl, konieczna jest równowaga, a nieznane zawsze będzie kryć tajemnice. A teraz, gdy wiesz już trochę więcej o bogach, duchach i legendach narodu słowiańskiego, pamiętaj, że zawsze jest więcej tajemnic czekających na odkrycie. Jeśli spodobała Ci się ta historia i chcesz poznać więcej fascynujących mitów, nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywuj dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Jest wiele innych historii, które czekają na opowiedzenie i nie chcesz ich przegapić. Do kolejnej podróży po świecie mitów.